Najważniejszym urządzeniem, które zostało użyte do zebrania tych danych, no to był nasz trzydziestodwumetrowy radioteleskop R T cztery. Do odbioru fal o tej konkretnej częstotliwości został użyty niedawno zbudowany nowy odbiornik, który zamontowaliśmy na naszym radioteleskopie. Odbiornik został zbudowany tutaj w byłej katedrze radioastronomii przez naszych inżynierów. Tutaj głównie zasłużył się kolega Eugeniusz Pazderski, który zaprojektował ten odbiornik, a koszt budowy został sfinansowany dzięki grantowi uzyskanemu przez właśnie profesor Annę Bartkiewicz. Odbiorniki na naszych na radioteleskopach y, przypominają częściowo te, które są stosowane w domowych radioodbiornikach, z tym, że odbiorników dom-, domowych nie chłodzimy do bardzo niskich temperatur, natomiast odbiorniki na radioteleskopach musimy chłodzić do bardzo niskich temperatur. Przykładowo do minus dwustu sześćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza chłodzimy jeden z naszych odbiorników, po to, żeby polepszyć jego sprawność.